Wszechświat jest przerażająco cichy. Od dziesięcioleci wpatrujemy się w pustkę, zadając sobie to samo pytanie: gdzie są wszyscy? To paradoks Fermiego. Najbardziej przerażającą odpowiedzią na to pytanie jest coś, co nazywa się Wielkim Filtrem. Jest to koncepcja, zgodnie z którą istnieje bariera, biologiczna lub technologiczna ślepa uliczka, na którą napotyka prawie każda forma życia i której nie jest w stanie pokonać. Przez długi czas myśleliśmy, że znaleźliśmy tę ścianę właśnie tutaj na Ziemi, ukrytą w naszej własnej historii. Jest to ogromna, trwająca jeden przecinek osiem miliarda lat przerwa między narodzinami życia a pojawieniem się czegokolwiek złożonego. Przez prawie dwa miliardy lat Ziemia była światem śluzowców, prostych, jednokomórkowych organizmów, które nie chciały się zmieniać. Ale co jeśli powiem wam, że życie próbowało się przebić wcześniej? W tym miejscu historia się rozgałęzia. Jeśli chcesz podążać śladami zaginionego świata, musisz się teraz zapisać. A co jeśli dwa miliardy lat temu powstał złożony ekosystem obcych, który został tak całkowicie zniszczony, że prawie przegapiliśmy jego ślady? Dzisiaj przyglądamy się kontrowersyjnym skamielinom z Gabonu i możliwości, że Wielki Filtr nie jest murem, ale powracającym katem. Aby zrozumieć, dlaczego jest to zagadka, musimy przyjrzeć się nudnemu miliardowi. Życie pojawiło się na Ziemi niemal natychmiast po ochłodzeniu się skorupy ziemskiej, około trzy przecinek siedem miliarda lat temu. Były to prokarioty, proste, wytrzymałe i maleńkie. Były one ostatecznymi ocalałymi. Ale potem nic się nie wydarzyło. Przez oszałamiająco długi czas, połowę historii naszej planety, życie pozostawało proste. Utknęło w rutynie. To skłoniło naukowców do wniosku, że skok od prostej komórki do złożonej, eukariotycznej jest tak statystycznie nieprawdopodobny, że może to być powód, dla którego nie widzimy obcych cywilizacji. Mechanizmem tego skoku jest proces zwany eukariogenezą. Wiodącą teorią jest symbiogeneza, biologiczne połączenie. Wyobraź sobie prostą archeonę i bakterię. Zamiast zjadać się nawzajem, zawarły pakt. Stały się zespołem. Jedna żyła wewnątrz drugiej, ostatecznie stając się mitochondriami, elektrownią komórkową. Ta fuzja pozwoliła życiu uzyskać tysiące razy więcej energii niż kiedykolwiek wcześniej. Ten skok stworzył FECA, pierwszego wspólnego przodka eukariotów. Z F E C A powstał L E C A, ostatni wspólny przodek eukariotów, który ostatecznie dał początek wszystkim roślinom, zwierzętom i ludziom, jakie kiedykolwiek widzieliście. Ale jest problem. Zawsze zakładaliśmy, że było to zdarzenie o prawdopodobieństwie jeden do biliona. Cud. Ale co jeśli tak nie było?
Wejdź do basenu Francevillian w Gabonie w Afryce Zachodniej. To miejsce jest geologiczną gorączką. Znajduje się tam jedyny znany na świecie naturalny reaktor jądrowy. Miejsce, w którym dwa miliardy lat temu stężenie uranu było tak wysokie, że w naturalny sposób wywołało samopodtrzymującą się reakcję rozszczepienia jądrowego. Ale uran nie jest jedyną dziwną rzeczą w tym miejscu. W dwa tysiące dziesiątym roku badacz Abderrazak El Albani, wymawiane Abderrazak El Albani, zaszokował świat. W skamieniałościach sprzed dwóch przecinek jeden miliarda lat znalazł skamieniałości, które nie powinny istnieć. Nie były to mikroskopijne plamki, ale zorganizowane, wielokomórkowe organizmy o długości do siedemnastu centymetrów. Społeczność naukowa była wstrząśnięta. Panowało przekonanie, że w tamtych czasach nie istniało złożone życie. Sceptycy twierdzili, że były to tylko pseudokamienie, dziwnie ukształtowane minerały lub pirotyna, czyli żelazowy piryt, które przypadkowo wyglądały jak organizmy żywe. Jednak zespół El Albani znalazł niezbity dowód związany z arsenem. W tym środowisku arsen był toksyną. W nieożywionych skałach arsen rozkłada się równomiernie. Ale w tych skamielinach arsen jest skoncentrowany w określonych wzorach. Wygląda na to, że organizm aktywnie próbował odgrodzić się od trucizny, przenosząc ją do określonych tkanek, aby przetrwać. Jest to zachowanie biologiczne. To coś, co robią tylko żywe organizmy. Jeśli te organizmy z Francevillian Biota są prawdziwe, to zmienia to wszystko. Oznacza to, że dwa przecinek jeden miliarda lat temu, na długo przed pojawieniem się przodków zwierząt, na Ziemi już istniało złożone życie na dużą skalę. Środowisko w Gabonie w tamtym czasie było idealne do eksplozji mikrobiologicznej. Podwodne wulkany i kominy hydrotermalne wyrzucały fosfor i cynk do płytkiego morza śródlądowego. Była to kolebka życia, ale potem wszystko zniknęło. Cała ta gałąź drzewa życia najwyraźniej wyginęła. Dlaczego? Jedna z mrożących krew w żyłach teorii głosi, że padły ofiarą własnego sukcesu. W tym czasie sinice wypełniały atmosferę tlenem. Dla pierwotnego życia na Ziemi tlen nie był świeżym powietrzem. Był toksycznym, żrącym gazem. Było to wielkie wydarzenie utleniające. Możliwe, że te wczesne złożone organizmy rozkwitły podczas tymczasowego wzrostu stężenia tlenu, ale kiedy środowisko uległo zmianie lub wyczerpały się składniki odżywcze z wulkanów, nie były w stanie zaspokoić swojego wysokiego zapotrzebowania energetycznego. Wyginęły, pozostawiając świat na kolejne miliard lat w stanie szlamu. To prowadzi nas do koncepcji, która jest naprawdę niepokojąca. Wielokrotne pochodzenie. Uczy się nas, że wszyscy pochodzimy od Lusa, ostatniego wspólnego przodka. Lubimy myśleć o życiu jako o pojedynczej, szczęśliwej iskrze. Ale co, jeśli abiogeneza, początek życia, jest w rzeczywistości łatwa?
Istnieją eksperymenty sugerujące, że podstawowa chemia życia nie jest tak trudna do uruchomienia. Jeśli to prawda, to Ziemia mogła być świadkiem dziesiątek pierwszych kontaktów między zupełnie różnymi rodzajami życia właśnie tutaj, na naszej własnej Ziemi. Wyobraź sobie dwa różne rodzaje życia, zrodzone w różnych basenach pływowych, spotykające się po raz pierwszy. Nie byłyby one kuzynami, byłyby dla siebie naprawdę obce. Jeden rodzaj życia ostatecznie zwyciężył. Nasz rodzaj. Być może jesteśmy ocalałymi z pierwszej wojny światowej na Ziemi, mikroskopijnej walki, która zakończyła się całkowitym wyginięciem naszych konkurentów. Jeśli eukariogeneza, skok do złożoności, miała miejsce w Gabonie dwa miliardy lat temu, a następnie powtórzyła się później, tworząc nas, to wielki filtr nie jest samym skokiem biologicznym. Skok jest łatwy, trudnością jest przetrwanie na planecie. W tym miejscu paradoks Fermiego staje się przerażający. Jeśli skok do złożonego życia następuje łatwo i często, to filtr musi być przed nami, a nie za nami. Jeśli wszechświat jest pełen planet, na których powstaje złożone życie, ale życie to jest tak kruche, że rutynowo wymiera, zanim opuści swoją rodzinną planetę, to żyjemy na krawędzi noża. Skamieniałości w Gabonie są ostrzeżeniem. Pokazują nam, że można mieć złożoność, można mieć energię i można mieć kwitnący ekosystem. A mimo to wszystko to może zostać zniszczone, pozostawiając jedynie ślady arsenu w kopalni manganu. Co o tym sądzicie? Czy jesteśmy szczęśliwcami, którym w końcu udało się przerwać ten cykl? A może jesteśmy tylko kolejnym impulsem złożoności skazanym na wygaśnięcie? Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że wielki filtr jest czymś, co już przeszliśmy, czy też czeka nas to w przyszłości. Jeśli ta głęboka analiza zaginionej historii Ziemi was zafascynowała, kliknijcie przycisk Lubię to i zasubskrybujcie kanał. Pomoże to algorytmowi znaleźć więcej ciekawskich umysłów, takich jak wasze. Do następnego razu patrzcie w górę i kopcie dalej.